Welcome to the jungle. Cześć, witam Was drugiego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Jestem w tej miejscówce, gdzie kiedyś, w Kwidzynie, na rzeczce Liwa. Przyjechałem jak zwykle z rodzinką. No i przy okazji postanowiłem porzucać trochę neodymem. Ale widzę, że to strasznie zarosło. Ale nic, spróbujemy trochę pomoczyć linę. No dobra, uwiecznijmy pierwszy rzut dnia dzisiejszego naszym W K Z-em. Dużo kamieni na dnie, czuję się przeszkody. Dzisiaj spodziewam się kilkunastu jeżyków mięsnych, bo jak wiecie, na tej miejscówce wychodziło bardzo dużo gwoździ, ale to kawałek dalej, nie tutaj. Wiecie, jest ostatnio taka moda, że się nosi skarpetki dwie różne, a ja wprowadzam modę na dwie różne rękawiczki. <laughs> A tymczasem, słuchajcie, od dziesięciu minut bieda, same jakieś drobiażdżki. Ja tam rzucam, słuchajcie, daleko, a tu pod samymi nogami czuję ciężar. Ze dwa kilo. Pff. Patrzcie, ale fancik, patrzcie, taki kotlecik. Nie wiem, co to było, ale jest. Kawał złomu. Kawał pręta z nakrętką. Jestem tu od pół godziny. Od dłuższego czasu nic nie wyciągnąłem. Teraz idzie jakiś kąsek. Opa. Co to jest? Zobaczcie, jakieś takie ustrojstwo. Z każdej strony. Fajne. Kolejny kilogram. Pięknie przycięty kawałek rurki. Po czterdziestu pięciu minutach rzucania wpada pierwszy mikrojeżyk. Byłoby o niebo lepiej, gdybym wszedł do wody, ale dzisiaj nie mam weny, żeby się wbijać w mokrą piankę. No i dotarłem do miejsca, gdzie wychodziły te jeżyki. Zobaczcie, znów W K Z naszpikowane drobiazgiem. Tego będzie dzisiaj, podejrzewam, najwięcej. No myślę, że w tym tempie to za godzinę będę miał dopiero całe wiadro. I kolejny grubasek, taki jeżyk zacny. I ta sama historia któryś raz.
Tak jak wam mówiłem, będą same takie jeże wyłazić. Tu przy samym brzegu jest taka gruba rura albo jakiś pręt strasznie gruby. Umordowałem się, nie można go wyrwać z dna, jest mocno wrośnięty. Muszę się zadowalać takimi gówniakami dzisiaj. Taki rozgałęźnik jak krzyżak. Taki zestaw, zobaczcie, tu jakaś zawleczka od granata. I ponownie dostawa drobiazgu. Zrośnięta w jedną całość bryła złomu. Widzicie? Same drobiazgi tworzące jeden zbitek. Jestem tu półtorej godziny i widzicie, sam drobiazg non-stop. Dlatego to wiadro tak powoli się zapełnia. Ale z siedem osiem kilo już będzie. I znów targam kolejną dostawę drobnicy. Ale pełno tutaj, słuchajcie, liści przy okazji. Ale drobiazg, szok. No przynajmniej nie ma niespodzianek. Tak jak mówiłem na początku, tak jest i teraz. Same jeżyki. I kolejna, siódma dostawa drobnych rzeczy. Tu trzeba cierpliwości, widzicie, grosz do grosza dosłownie. I się zapełnia wiaderko. Patrzcie teraz, jaki jeżun idzie. Yeah, chyba jeżozwierz. O fuck. Ale bydle. Pełne drobiazgu. No nieźle, nieźle. Ciekawie to wygląda. Jakieś śruby. Grubsze, chudsze. Widzicie? Wkręty, pręty. Wszystko tu jest. Te cholerne liście. Powiem wam, że uwielbiam się babrać w tym złomie. <laughs> Po prostu uwielbiam to. I lubię, jak takie kotlety się przyklejają. Zobaczcie. Wow. Ale to jest kotlecior. Super, jakieś takie łożysko. Fajne. A wiadro już prawie pełne. Powiem wam, że ma swoją wagę. O, teraz jeszcze ten kotlecior. I z dziesięć kilo będzie. Po dwóch godzinach. Nasz W K Z-cik znów przykleił się do czegoś. Tym razem taki tam bolec. A tak wygląda dziesięć złotych w postaci drobnego złomu. Dwie godziny, szału nie ma, ale jest relaks. I jeszcze jedna skawalona bryła drobnego złomu.
Jadą po mnie, bez odbioru. Nieźle ktoś tu musiał taczkami nazwozić tego, słuchajcie. To wszystko jest takie potopione drobiazgi śrub i innych nitów. Ułamany kawałek zębatki takiej większej, zobaczcie. I następna dostawa kąsków. Mini kotleciki. Co rzut, to coś przytulam. I tak ma być. Kolejny rzut. Śruby, śrubeczki. Gwoździe. I patrzcie, co to jest za miejsce. Całe dno naszpikowane drobiazgiem. Widzicie to? Jak się tworzy kolejny jeżyk z drobnych śmieci. Ja już zapełniam drugie wiadro, jakieś dwa trzy kilo będzie w drugim wiadrze. A teraz wpada połowa grabek. Ktoś grabił wodę. I jeszcze jeden jeżyk na pokład. Opa. Dawno niewidziany kątownik. Niezły kąsek z niego. Ale soczyste kółeczko. Jakiś kilogram wagi. Takie znajdy lubię. Literka U jak urobek. A takich znajdek najbardziej w wodzie nie cierpię. To jest filtr oleju. Obrzydliwość. Jak można coś takiego wrzucić do wody? Tuż przy samym brzegu wyharatałem sobie takie kawalątki blachy. No i tam dwudziesty czy trzydziesty jeżyk. A ja już napełniłem drugie wiadro i pomału będę kończył. dwunasta trzydzieści jeden, a więc trzy i pół godziny. Ja kończę, zobaczcie, mam dwa wiadra pełne złomu. Na moje oko będzie od dwudziestu pięciu do trzydziestu kilogramów złomu. A więc tragedii nie ma. No i dobra, od rzeczki do auta miałem równo sto pięćdziesiąt kroków. Przytargałem to. I co, sypiemy do naszej kastry. O, żeż ty, tu jest piętnaście kilo. Albo i dwadzieścia. Wow.
Zobaczcie, jest tego od groma. I drugie wiadro. Opa, też słuszna ważna. No, ładnie, ładnie. Wam powiem. Ty, to może być nawet czterdzieści kilo. Sam jestem ciekaw. A was zapraszam na kolejne odcinki. Cześć!